Hejka kochani, jak po tytule wnioskujecie, pacjentem dzisiejszego odcinka jest Sony ZV-E10. Malutki, kompaktowy aparat, który nadaje się do nagrywania filmów, ale również do robienia świetnych zdjęć. Czy zakup takiego aparatu w 2024 roku ma jeszcze sens? Pokażę Wam wszystko po kolei. Zaczniemy od tego, co znajduje się w pudełku, a później od ustawienia aparatu, a skończymy na tym, jakiej jakości zdjęcia i wideo ten aparat robić może. Zatem zaczynamy. Do zestawu oczywiście dokupiliśmy niezbędne rzeczy. Niezbędną będzie karta. Ta akurat 256 GB, ale przy okazji również nabyliśmy dwie dodatkowe baterie.
O podobnej pojemności jak oryginalne Sony. Dwie dodatkowe baterie przyszły do nas z dodatkową zewnętrzną ładowarką i kablem w tym secie. Z jednej strony USB-C, z drugiej strony USB. Oczywiście ładowarka ta może ładować baterie absolutnie niezależnie od siebie, a link do wszystkich tych produktów, o których mówię dzisiaj, znajdziecie w opisie. Jak widzicie, tutaj na górze mamy przycisk włączający kamerę. Klikniemy on i błyskawicznie pojawia nam się ekran startowy. Tu do wyboru mamy języki. Przemieszczamy się tym joystickiem do języka, który nas interesuje. Tym razem ustawię kamerę w języku polskim. Zatwierdzimy. Ustaw obszar, datę, czas. Ustawimy. I tutaj znowu możemy przemieszczać się joystickiem pomiędzy strefami czasowymi. Ze względu na to, że znajdujemy się w UK, ustawimy czas na Lizbona, Londyn. Data, czas. No może w tą stronę będzie szybciej. 29, 6, 2024, 17:12. Potwierdzimy to jeszcze raz. Tak jest, 17:12. Czas mamy ustawiony, format daty to jest dzień, miesiąc, rok. Bardzo nam to pasuje i damy Enter. Poprzez kod QR możemy zobaczyć aplikacje, jakie mamy do dyspozycji. Po kliknięciu kodu QR pojawi nam się strona Sony, gdzie możemy albo zalogować się, jeżeli mamy już konto, albo w ten sposób utworzyć nowe konto. Szczegóły, jak będziecie mieć z tym problemy, napiszcie w komentarzu. Dam Wam link do dokładnie filmu instruktażowego, który przeprowadzi Was przez ten proces. No okej. I w ten sposób mamy kamerę do użytku. Odsłonimy teraz obiektyw i zobaczymy, czy coś będzie widać nam. Widać ciemność, ale zaufajcie mi, obiektyw działa. Zatem ruszamy do boju. Musimy zainstalować jeszcze kartę. Oczywiście w tym czasie zostawcie suba, kliknijcie lajka. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo sugestie, to zostawcie komentarz. Dookoła, czyli mamy tutaj kilka slotów, jak widzicie, USB-C, mikro HDMI, wyjście na słuchawki, a z tej strony znajduje się gniazdo na mikrofon.
Tutaj mamy slot na baterię, ale również w tym samym miejscu znajduje się slot na kartę i teraz to jest ten świetny moment, żeby zainstalować kartę w aparacie.
Już nie mogę doczekać się pokazać Wam, jak ustawiłem ten aparat, jakie robi zdjęcia, jakie kręci filmy. Ale to w następnym filmie. Zatem do zobaczenia. Ściskam mocno, Kajdowy.